Witam Państwa bardzo serdecznie z gościem specjalnym.
Hej, hej, z tej strony Zdrapunia.
Przetestujemy sobie dzisiaj Ekspres Losy, szybka kasa w ilości pięćdziesięciu sztuk.
Trzymajcie kciuki.
Także będzie się działo, będzie dużo wygranych. Liczymy przynajmniej na to. <laughs> Także,
I się nie przeliczymy.
także działam, ja działam. Pamiętajcie, łapeczka w górę, dziękuję. I mamy serce, korona, yy, podkowa i sakwy brak. No to rozpoczynamy zabawę pustakiem.
A kto jeszcze nie subskrybuje kanału, zapraszam do subskrypcji.
O tak. Sakwa, wiśnia, diamentu nie ma. No to jest drugi pustak.
Wierzę, że coś tu będzie.
Korona, siódemka i sakwa. No i co? Trzeci pustak. No to teraz powinna być wygrana. Co czwarta. Karty nie ma. Korona jest. Sakwa jest. Dolar jest. Wiśnie są, ale nic nam nie dało.
Wygranej brak.
Wiśnia, podkowa, korona, kości, wiśnia. No niestety.
Dzisiaj nie mają dla ciebie zmiłowania.
No nie, same, bez wygranej, same pustaki. No jest wygrana. cztery złote. cztery złote.
Szał! Normalnie szał.
Świnka, diament, kości.
Pliku nie ma.
Jaki to plik? To jest banknot.
Ach, Jezus.
Banknot, korona, świnia. I znowu nic, i nic, i zero. Moi drodzy, pięćdziesiąt, sto złotych, sto złotych w losach. Czy będzie plus? Czy wyjdziemy na swoje?
Piszcie w komentarzach.
Diament, podkowa i karty. Na razie jesteśmy na sporym minusie. Umoczyliśmy mnóstwo pieniędzy. Chleba żeśmy dzisiaj nie kupili, tylko losy. I co teraz? Cała nadzieja w tym, co tu wykreślimy.
No za cztery złote raczej nigdzie chleba już nie dostaniesz.
No nie, ale bułki jeszcze kupimy. Sakwa, karty, dolar, podkowa i gwiazda. Także musimy, że tak powiem, na jedzenie dzisiaj zarobić.
I co? I mamy, mamy dziesięć złotych. Jest na kostkę masła. Jest na kostkę masła. Zobacz, będzie masło. Mamy cztery złote, to mamy tutaj bułki, masło.
Będzie bu-, będą bułki i masło.
No to jeszcze teraz na obkład. Na obkład siódemka. Serce. Kart nie mam. Kurczę, żeby było na obkład. Mm, serce jest. Korona jest. Dolara nie ma. Karty. Bułki i smarowanie. No mamy. To już mamy, to najważniejsze. Serce. Kurczę, teraz, teraz zabieram. No i co?
Dużo nam zabiera dzisiaj, bardzo.
Za, za dużo. Sakwa. Widział ktoś sakwę? Dwa złote. Pierwsza dwójka dzisiaj. Pierwsza dwójka. Diament, korona, sakwa, kości, wiśnia. Serce, wiśnie. Diament. I znowu nic.
A za dwa złote to nie wiem. Może plasterek sera dostaniemy.
Siódemka, korona, monetka i znowu nic. Serce, podkowa, korona, gwiazdy nie ma, sakwa jest. Ojeju, jeju.
Korona jest.
Korona jest. Dolar jest. Serce jest.
Hmm.
I pusta, pusty los też jest. <laughs> Gdzie tu jest wiśnia?
Nie ma.
Karta. pięć złotych. Słuchajcie, pięć złotych. Pierwsza piątka dzisiaj.
Jezus! Uhu!
Jakiś, jakiś obkład będzie. Na pasztet już jest. Czy zamienimy pasztet na wędlinkę? To wszystko zależy od szczęścia. Yy, wiśnia. Na razie mamy bułkę z, pasz- z masłem i pasztetem. Czy będzie coś więcej? Diament, dolar, podkowa. Świnka, podkowa, diament, gwiazda. Znowu nic. To teraz jeszcze na jakąś dobrą herbatę by trzeba było naskrobać. Dolar, świnka, sakwa, korona, wiśnia.
Przeraża mnie ta kubka pustaczków. Nie lubię tak.
Ja też tak nie lubię, ale nie zawsze się ma to, co się lubi. Siódemka. No i znowu nic.
Wiśnia, gwiazda, podkowa i znowu nic.
A już, już myślałam, że będzie stówka.
Serce, świnia, gwiazda, diament, monetka, siódemka, podkowa, korona, monetka i znowu nic.
Lotto, zlituj się.
Gwiazda, wiśnia, siódemka, podkowa, znowu nic. Serce, monetka, korona, podkowa, serce, monetka, wiśnia. Jeden diament by uratował normalnie nas, no. Monetka, serce, siódemka, gwiazda,
Jedzenia na cały miesiąc by było.
no, wiśnia, karty, świnia. No i co? I na razie bida. Tylko tyle, że mamy bułkę ob, ob, posmarowaną masłem z pasztetem i nic więcej. No dwa złote to za dużo, kurczę, nam tutaj nie ratuje nas. No ja wiem, że grosz do grosza będzie kokosza, no ale co za dwa złote mogę kupić butelkę taniej wody? A ja bym chciał się dobrej herbaty napić. No nic nie mówisz, gdzie coś jest, bo muszę sam szukać.
Bo za dużo nie widzę.
Mm, bo za dużo nie mam. Podkowa, dolar, serce.
Serducho.
O, mamy dwa złote. No to faktycznie, grosz do grosza może będzie kokosza.
W końcu. Mam nadzieję, że w końcu się odmieniło.
Serce, diament, wiśnia.
A idź.
No to tak na, na krótką metę się odmieniło. Korona jest, serca brak, sakwa jest, jest dwa złote. Ja wam powiem, że coś może być w tym powiedzeniu. Grosz do grosza będzie kokosza. Co to za imbecyl jedzie? Jeden taki imbecyl mm, to jeździ po Jarocinie. Yy,
Nic nie.
nic nie ma. Nie wiem, co jest podniecającego w takich głośnych samochodach. Mm.
Jedziemy dalej. Korona, podkowa, sakwa. Yy, karty nie ma. Kart, diament jest.
Nie ma. Diament. Siódemka.
Siódemka jest. I nic więcej nie weszło. Dolar, korona, wiśnia, gwiazda, diament. Też nie ma nic.
Już znowu finisz.
Już tak, dochodzimy. Ale mamy dwa złote. Mamy dwa złote. Dolar, monetka, serce, świnka, siódemka. I co to mamy? Kości. Dolar, gwiazda i nic.
I nic.
Wiśnie. Mamy wiśnie. Mamy podkowę. Serce, diament.
Pusto.
Pusto. I ostatni, pięćdziesiąty los. Korona, karty, siódemka, dwa złote. To powiem Ci tak, mamy na bułki, masło, obkład w postaci pasztetu i mamy na dwie małe kawki. Podsumowanie, moi drodzy, na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt losów kwotowo dziesięć złotych, piętnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden złotych. trzydzieści jeden złotych na sto.
Ja powiem tragedia.
sześćdziesiąt dziewięć na minusie, moi drodzy. A, a teraz sztukowo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć losów na pięćdziesiąt. To jest dopiero tragedia. A największa tragedia jest taka, że będę musiał zjeść bułkę z pasztetem.
Dobrze, że ja lubię.
Ja też. <laughs> Do zobaczenia. Na razie.
Cześć!
Szukamy głównej wygranej.